Widzowie, mamy nową mapę do reaktywacji. Rozdział drugi. Dokładnie tak, weźmy sobie rozdział mojego ulubionego skina, który jest z rozdziału drugiego. Jest to oczywiście Midas, jak wiecie, bo naprawdę logo kanału. I wejdźmy sobie na rozdział drugi. To jest w sklepie w ogóle. Co jest? Vansy? Są Vansy w Fortnite. Adventure Time, to widziałem, ten Jake jest fajny. Marvel. O, jest Wielkanoc. Nie ma eventu wielkanocnego? Nie, chyba nie ma. To ogólnie jest też nowy loot pool. A chyba wiem, czemu nie mogę klucz dostępu. Nie, nie mam klucz dostępu. Czy jest tak zapełnione i nie da się wejść? Proszę, żeby dało się, bo jak nie będzie się dało, to no, będzie problem. Jakaś muzyka. Weźmy tego wyrzućcie, to się nadaje do życia. No kurde, czemu mi nie chce wczytać? Dobra, później to znajdę. Weźmy na przykład kreatywny i weźmy reaktywację jeszcze raz. I ogólnie troszeczkę odcinków właśnie będę chciał właśnie robić z tej mapy. Na przykład będą odcinki tylko z broni z rozdziału drugiego, tylko miejscówka jakaś, broń z jakiejś miejscówki legendarnej czy coś. Siorbane szuwary to jest legendarna miejscówka, na pewno.
Dobra, widzowie, widzimy się, jak to się naprawi. Dobra, widzowie, czytuję mnie, więc zaraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Ojej, oj, dobra. Let's go, nowy tryb reaktywacji, rozdział drugi. Okej. Wyspa startowa to są siorbane szuwary, paskudne przystanie miasteczko na palach, śniąca latarnia, fort naleśnik, domek drwala i kurzące kaminy. Yo, jaka mapka fajna. Tylko co to? A, wiem, co to jest miasteczko na palach chyba. Chyba wiem, co to jest. No, wyspa startowa taka fajna, fajna, nie będzie. Bombowa baza. Widzowie, wiecie co, polećmy sobie. No, polećmy sobie na ten domek. Rozdział drugi znowu. Jeszcze niedawno był remix rozdział drugi. Niesamowite, widzowie, że możemy drugi raz, już trzeci raz tak naprawdę wrócić. I no, teraz troszeczkę częściej będę grał w reaktywacji niż wcześniej. No bo rozdział drugi troszeczkę lepiej się gra niż rozdział pierwszy. Bo rozdział drugi to ja grałem od samego początku. Pomimo, że rozdział pierwszy też grałem od sezonu szóstego, więc tak praktycznie od połowy grałem. Troszeczkę mniej niż połowa. W ogóle to jest mój pierwszy mecz, więc tak nie jestem rozgrzany. Ty. A i myślę... Czekajcie. Dobra, ale to są samochody normalnie do jeżdżenia. Czyli da się jeździć samochodami, widzowie. Tak. Czyli na reaktywacji są samochody. Zbagowane. Wszystkie samochody są zablokowane. Może one później będą blokowane. Możliwe, że one będą później blokowane. Jest latarnia.
Jak będą widzowie później odblokowane, to nagram specjalny filmik właśnie, że mogę poruszać się tylko pojazdami z rozdziału drugiego. Też taki fajny pomysł w sumie. Zaraz sobie w notatniku zapisywał wszystkie pomysły na filmy. I grafika też jest taka rozdziałowa druga, więc też fajnie. No nie, a taktikalny mnie zabił. Skibidi Fanom Tax. Co to za nick w ogóle? MK jest jako pierwsza broń. A wbijam się do boksa. Dobra, widzowie, to było głupie. To było <laughs> bardzo głupie, co zrobiłem, tak szczerze. Koniec restartów, ale może uda mi się zrobić jakiegoś killa, wtedy odzyskam jakiegoś restarta. Tylko prędzej oni mnie zabiją. Znaczy, chciałem przetestować kombata, ale to przetestujemy w następnym odcinku, a po w sumie nie wiem. Znaczy chyba tak, bo w następnym odcinek najprawdopodobniej to będzie challenge właśnie tylko bronię z rozdziału drugiego.